Dobra, dzisiaj klient miał takie no za trzydzieści złotych czy coś takiego yy, klamkę z kluczem. W tej chwili ma amerykańską, amerykańską, amerykańską gałkę firmy Schlage. No. Widać też na zamku ładnie napisane. Dobra, zamykamy. Tutaj mamy możliwość zablokowania, przekręcenia z tej strony, tak? Czyli teraz nie możemy. Albo oczywiście kluczem. Tutaj kluczem też można zablokować i już się nie będzie język chował. W Stanach jest to produkt, który ma gwarancję trzydzieści lat. W Polsce dwadzieścia cztery miesiące, tak jak nakazuje to Unia Europejska. Ale produkt bardzo fajny, bardzo mocny i solidnie wygląda naprawdę. Mam nadzieję, że będzie długo działał, bo pierwszy raz takie coś montujemy i mam nadzieję, że długo podziała. To tyle. Altum Polska, zapraszamy do kontaktu z firmą. Jak widać, można również takie nietypowe zagadnienia nam zlecić.